Na program zapraszają Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego oraz Towarzystwo Naukowe K U L.
To jest kula ziemska. Wyobraźmy sobie, że to też jest kula ziemska. Kroimy nasze jabłuszko na cztery części. Trzy czwarte nie nadają się do zamieszkania ze względu na to, że to są zasoby wodne. Połowa z tej ćwiartki to są góry i obszary wiecznej zmarzliny. Z tego jedna szesnasta znowu nie nadaje się do zamieszkania ze względu na to, że to są tereny podmokłe i pustynie. Ta jedna szesnasta również w całości nie nadaje się do zamieszkania ze względu na to, że panuje wysoka temperatura na niektórych obszarach. Została nam jedna trzydziesta druga. Jak mądrze gospodarować tym małym skrawkiem ziemi, żeby wystarczyło dla wszystkich miejsca i żywności? Z pomocą nam może przyjść biotechnologia.
W ostatnich latach obserwuje się ogromny rozwój nauk przyrodniczych. Określenie struktury kwasów nukleinowych, rozpoznanie funkcji i budowy genomu ludzkiego. Ale to jeszcze nie koniec poznania, bo przygoda z nauką to jak wędrówka w góry. Im wyżej wspinamy się, tym szerszy jawi się horyzont niewiedzy.
Biotechnologia jest taką nauką, która wytwarza różne dobra dla człowieka z zastosowaniem, mówiąc najprościej, systemów biologicznych. Jest to nauka, która nam się często kojarzy z różnymi kolorami. Gdybyśmy tak ją porównali z chemią i papierkiem lakmusowym, to tenże papierek zmienia kolory w zależności od środowiska, w którym się znajduje. Czynnikiem, który zmienia kolory biotechnologii, jest dziedzina, dla której ta biotechnologia pracuje.
In Germany, I'm doing agricultural sciences, and um, I came here to study one semester, and here I learned uh, something about biotechnology and also.
W Niemczech na co dzień studiuję rolnictwo. Przyjechałam tutaj na jeden semestr, żeby dowiedzieć się czegoś więcej o chemii i biotechnologii. Sądzę, że biotechnologia to kierunek bardzo interesujący i ważny.
Biotechnologia niebieska, czyli ogólnie mówiąc biotechnologia wód, zajmuje się wykorzystaniem technologicznym organizmów wodnych, produktów, które te organizmy wytwarzają, oraz zjawiskami, procesami, które przebiegają w ekosystemach wodnych, takich jak jeziora, rzeki, morza i oceany. Jednymi z Organizmów, które występują w środowisku wodnym, głównie w jeziorach, są sinice. Sinice produkują różne metabolity, w tym toksyczne produkty, które stanowią zagrożenie dla środowiska. Oprócz tego można te toksyczne metabolity po odpowiednim zmodyfikowaniu zastosować praktycznie. Dla mnie jako naukowca fascynujące jest to, że te organizmy produkują substancje, które można wykorzystać w służbie dla człowieka w przemyśle farmaceutycznym, w kosmetologii. Również aktualnie prowadzone są badania nad wykorzystaniem tych związków w walce z nowotworami. I dlatego zajmuję się właśnie tą dziedziną.
Gdybyśmy mówili o biotechnologii, to spotykamy ją bardzo często we wszelkich dziedzinach naszej działalności, we wszelkich dziedzinach naszego życia, yy, poczynając od środków spożywczych, a kończąc na lekach, które czasem musimy zażywać.
Biotechnologia czerwona przede wszystkim zajmuje się i znajduje wykorzystanie w, w medycynie, a dokładniej w farmacji. Wykorzystywane są tutaj najróżniejsze techniki z inżynierii genetycznej. W tym kierunku zmierza, jak się, jak się w tej chwili twierdzi, cała medycyna, leczenie, diagnostyka molekularna. Dokładne, precyzyjne wykazanie, co jest czynnikiem wywołującym chorobę, będzie pozwalało na tak zwaną personalizację leczenia, czyli dokładnie dany objaw, dana choroba u danego pacjenta, czyli bardzo ukierunkowane, precyzyjne leczenie niektórych schorzeń.
Biologia molekularna. Brzmi imponująco. A tak naprawdę chodzi o poznanie świata od strony genów i cząsteczek.
Biotechnologia ułatwia nam życie. Dążymy do odkrywania nowych zjawisk. Patrząc przez mikroskop widzę nie tylko mikroorganizmy, ale też wielkie rzeczy.
Wyprodukowanie leku to jest etap bardzo złożony. Zanim zaczną się badania kliniczne, które też są przecież bardzo długotrwałe, trwają bardzo długotrwałe badania przedkliniczne. Po to, żeby lek w ogóle zadziałał, musi przeniknąć do komórki, czyli musi przeniknąć przez błony komórkowe. Bardzo dobrym przybliżeniem działania błony komórkowej jest zwykłe sitko, które umieścimy w roztopionej parafinie.
Jeśli do sitka takiego wlejemy wodę, mamy tutaj roztwór jakiejś soli, to obserwujemy, że woda przez to sitko nie przechodzi. A więc jak widzimy, wbrew powszechnej opinii, wodę można sitem nosić. Jeżeli natomiast wlejemy na przykład alkohol, no to widzimy, że ten alkohol swobodnie przez to sito przechodzi. W naszej katedrze prowadzimy właśnie badania mające y, określić y, te substancje, które mogą być wyselekcjonowane do dalszych badań.
Naturą naukowca jest dążyć do odkrywania nowych rzeczy i wszystkie badania, jakie prowadzimy, do, dążą do tego, aby nasze życie było łatwiejsze, aby produkty, które dzięki technologiom, jakie stosujemy, nam to życie ułatwiały.
Biotechnologia roślin to najogólniej przyspieszenie pewnych procesów, które naturalnie występują w przyrodzie, zachodzą w komórkach roślinnych.
Rośliny zmodyfikowane genetycznie cechują się większą odpornością na zanieczyszczenia środowiska i patogeny, dzięki czemu produkty z nich uzyskiwane mają dłuższą trwałość i są niekiedy nawet smaczniejsze niż z roślin tradycyjnych.
Czy powinniśmy się bać zielonej biotechnologii? Myślę, że powinniśmy zaufać przede wszystkim ludziom, którzy pracują w laboratoriach nad tym, żeby otrzymać dobry materiał, żeby zapewnić ludziom na świecie dobre lekarstwa, dobre rośliny, dobrą żywność.
Przedmiotem moich zainteresowań jest ochrona środowiska. Na studiach zajmuję się biofiltrami, które możemy użyć w przyszłości na składowiskach odpadów.
Problemem współczesnego świata jest duże zanieczyszczenie środowiska i tutaj także pomocna jest biotechnologia. Jej kolejna sfera, fitoremediacja, zajmuje się oczyszczaniem środowiska. Pomocne tu są rośliny. Przykładem rośliny wykorzystywanej do fitoremediacji jest azolla.
Jest to bardzo mała paprotka, która oczyszcza środowisko z metali ciężkich, takich jak ołów, rtęć, kadm, także z pestycydów oraz ze zbędnych leków, które mogą być w ściekach.
Wielu mieszkańców Lublina na pewno zastanawia się, czym na co dzień oddychamy. Jaki jest skład tego powietrza, czy ono zawiera jakieś związki niebezpieczne może dla naszego zdrowia, czy, czy te związki mają jakieś normy dopuszczalne. I w odpowiedziach na te pytania ma pomóc stacja monitoringu, która jest w Katedrze Biochemii i Chemii Środowiska K U L. Funkcjonuje ona już od trzech lat. Wyposażona jest w takie specjalne urządzenia, to są autoanalizatory. I te urządzenia służą właśnie do pomiaru poziomu zanieczyszczeń w powietrzu. Ta stacja jest jedną z kilkudziesięciu stacji monitoringu powietrza, jakie znajdują się w całej Polsce. Wyniki z tych stacji dają zarówno mieszkańcom, jak i naukowcom możliwość porównania jakości powietrza w poszczególnych miastach. Służą przede wszystkim celom informacyjnym, jaka jest jakość powietrza, czy możemy oddychać bezpiecznie, czy są jakieś zagrożenia dla naszego zdrowia.
Biała biotechnologia zajmuje się głównie aspektami środowiskowymi. Naszym obiektem zainteresowania jest Poleski Park Narodowy. Park, jak też otulina parku, są to głównie równiny torfowe. Uwalniany metan z obszarów torfowiskowych jest utleniany przez bakterie żywiące się metanem. W wyniku rozkładu metanu powstaje dwutlenek węgla, który jest asymilowany przez rośliny w procesie fotosyntezy. Wspomniane mechanizmy mają wpływ na ograniczenie emisji dwóch ważnych gazów cieplarnianych, które mają znaczący wpływ na kształtowanie się zmian naszego klimatu i to jest przedmiotem badań wielu naukowców.
Bakterie utleniające metan znaleźliśmy również w skałach przywęglowych kopalni Bogdanka. Uważam, że jest to bardzo wartościowy kierunek badań, ponieważ zastosowanie bakterii metanotroficznych jest bardzo szerokie. Chcemy doprowadzić do tego, aby skała przywęglowa i bakterie ją zasiedlające stały się czymś bardzo użytecznym dla człowieka. Słyszymy o tragicznych zdarzeniach, których przyczyną jest właśnie metan, gaz silnie wybuchowy. Nasze badania pozwolą nam poznać lepiej zjawiska gazowe w kopalni i być może zapobiec tego typu tragicznym zdarzeniom.
Biotechnologia bardzo często wzbudza różne kontrowersje. Te kontrowersje związane są częściowo z zastosowaniem biotechnologii w rolnictwie, a więc żywności modyfikowanej genetycznie. Inne obawy to są zastosowania inżynierii genetycznej także w medycynie. Działania nasze ukierunkowane są przede wszystkim na to, aby tą y, prawdę poznawać i aby działalność nasza była prowadzona zgodnie ze wszelkimi zasadami etyki.
Na program zapraszają Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego oraz Towarzystwo Naukowe K U L.